Siema widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj jedziemy na wycieczkę do takiej miejscowości, która się nazywa Wisła i będzie z tego taka krótka seria. No, co jesteśmy w tej miejscowości i syn ogólnie zwiedzamy i to będzie taka seria z tego krótka, więc ja jeszcze jestem w domu, nie jestem jeszcze w Wiśle, ale zaraz właśnie będziemy jechać do Wisły, czyli do tej miejscowości. Okej, widzowie, my już dojechaliśmy i idziemy do domku. Zaraz wam go pokażę. Domek, w którym będziemy przebywać. I zobaczcie widzowie, ile tutaj śniegu w ogóle jest. Patrzcie. Puszysty, piękny śnieg. O. Pyk. Dobra widzowie, my już wchodzimy do domku, ale śliskie schody.
Ekologiczne.
Idziemy.
Co? Nie zapominaj drzwi na górny dach.
Ale jakieś wyzyczenie normalnie.
Tam do góry po pijaku chodzić?
22 stopnie.
I mamy mieszkanko,
Dobra, tu są dwie sypialnie.
kamienie i kuchnia, jadalnia.
Nice.
Tu są dwie sypialnie. O.
Tutaj jest kuchnia.
Kanciaste.
A tu mamy toalet. To jest dosłownie tak jak na screenach było. Ja wam tych screenów nie pokazywałem. A co mamy tu?
A tu jest duże łóżko, że tam trzy osoby mogły się położyć.
Co mamy tutaj?
Chłopie, jak tu tam na górę wchodzić, to strach.
Co?
No.
Jak na górę?
Zamknięte.
A, schody są.
Tu mnie zakręty.
No, także. Co tu mają? Kurde, zapomniałem tym wziąć.
O, truskawki normalne.
Piekarnik, ja zapomniałem wziąć piekarnik.
I jakieś fajne ozdoby.
No, wanna jest? Jest.
Pokój. Ale lustro. Siema.
Zdjęcie tam kąpielka się zrobiła, to dla dzieci.
Tu jestem ja.
Ale jest.
I tam okno.
Było.
A tu mamy jeszcze kolejny pokój. Siema, znowu ja. No, fajnie.
On się
O, i telewizor. Ciekawe. Dobra widzowie, ja już idę spać. To był taki krótki filmik, ponieważ dopiero co tu przyjechaliśmy i też późno przyjechaliśmy. Więc widzimy się w następnym filmie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Na razie, cześć i pa.